Tej strony wujcio500. Dzisiaj kończymy, można powiedzieć, że żniwowanie, bo zostanie nam później jeszcze jedno pole. No i dzwoniłem do pana, no, w sprawie nowego ciągnika. Będzie to 80. Dlatego, że no 60 nie daje już sobie rady. Tu tak poryła całe pole. No bizon tu też ryje. No bo to dlatego, że w tym roku normalnie same deszcze, nie było kiedy to skosić. Ja mam, będę suszył zboże, na suszarnię zawiozę jeszcze zboże. No bo co mam zrobić? Także no, dzwoniłem w sprawie ciągnika. Pan powiedział, że 31 tysięcy. Ale pan powiedział, że można, będziemy się targować możliwe. Ja pana przekonam. Także no. Będzie ciągnik, dopiero pojedziemy. Nie wiem, no myślę, że po orce już jak będzie zasiane. Jak będą pola zasiane. No bo pan powiedział, że pan jeszcze no, kończy z polami, musi wszystko poogarniać już. Też dzisiaj żniwuję jeszcze, no. Także przyczepy wozi nimi. No. To wejdzie na bizona? Może? Fajnie by było. Łojać. Nie wychodź. My jesteśmy tutaj na polu, a mamy jeszcze do skoszenia pole tutaj, czyli niedaleko, powinno być stąd widać. Może. Chociaż nie wiem, czy stąd będzie widać. Może nie być.
Mam nadzieję, że na następny rok będzie lepiej wsypać. Wszystko będzie lepsze, no. Na następny rok. Bo słabo w tym roku, no. Cóż, co ja mogę powiedzieć na to? Mam nadzieję, że chociaż balotów będzie dużo. To na sprzedaż pójdą. Bo tam mam trzecią przyczepę załadowaną z tych dwóch pól. To trochę mało. Według mnie. No jakoś idzie robota. Ale cóż to ja mogę powiedzieć. No będzie trzeba ten nowy ciągnik kupić, no bo tragedia trochę. No jeszcze oranie 60, to ja nie wiem, czy ja wszystkie pola zoram, czy tylko jedno. Nie wiem, zobaczę, jak będzie szło. No bo w końcu to 3 skibowe, to trochę mało. Kradniem zboże. <laughs> No bo później jeszcze to jedno pole zostanie, nie wiem, czy to dzisiaj lecimy na nie, czy na dzisiaj zostawiamy sobie już. I nie wiem, dzisiaj może... Albo dzisiaj pojedziemy tylko już presować. Czy w ogóle jeszcze 60 da radę z presą? To też jest pytanie za 100 punktów. Bo może być ciężko. Bo ja mam okrągłą sipmę.
A tędy pojedziemy, dobra już. Oj. Teraz zobaczymy jeszcze tereny moje. Tu mam łąkę. O, tutaj co rośnie w ogóle? Co tu rośnie? Chyba nic. No to wychodzi. No tutaj nic nie rośnie. Też marnowanie pola. <laughs> Tutaj mamy łąkę. Tu też łąkę. No i tu jeszcze pole. Tutaj mamy owies. No i tam ile będą? 2, 3 paski. Nie wiem, pojedziemy zobaczyć. Pan mi zostawił, no sąsiad zostawił mi kombajn. Także ja nim robię. To jest to pole? Nie. Nie, serio. Wszędzie już pokoszone. Ja. Trzeba jechać załatwić jakieś pole może. Bo trochę mało pól mam w tym roku. Jak mi wszędzie pokoszone. Ja nawet nie byłem. To też źle zrobiłem, że nie było mnie. Jak kupowałem pole, tylko ja... Zgaduj. <laughs> Jakie pole kupiłem. Chyba rzepaka jakiegoś by kupił. Albo tam jakby kupił. 130. Chyba, że to. Nie wiem. No rzepak by był no idealny do tego. Na sprzedaż. Ale nie wiem. Dobra, może i starczy na ten rok. Albo się kupi od kogoś. Nie pole, a zboże. Czyli sprzedawanie już mam załatwione, czyli nie będzie sprzedawania zboża. Bo to co ja mam, tam zostało mi, no to to będzie tylko dla tych, dla świń. <laughs> To jedynie starczy.
Bo naprawdę mało. O ja cię, ja mam teraz się z tym minąć. O, tutaj ładnie stoi nasza 80. Oj. Jest ktoś? Nie wiem, może nikogo nie ma, mam nadzieję. Szybko wskoczymy, hop. Tu ładna 80. 902. No bez tura. Z przodu nie ma napędu. O, tam ładnie jeziorko widać. Oj, uciekamy szybko, hop. Nie powinno się tak łazić po kogoś podwórku. O ja cię teraz żeś tam mi dali auto. Jak ja mam przyjechać? To już jeszcze słup. A dobra, rysuję auto. O ja cię przyjadę? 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 Czy nie? Nic nie było. Nic nie widzieliście. Jedź auto, a nie. A, tu jest żmijka. Ja miałem rozwiniętą żmijkę, naprawdę. A niech tak stoi w sumie, hop. Co później podjadę. Hop. Dobra, idziemy do 60. Gdzie nasza 60? Halo, tu jest 60. Hop. Wsiąść do pojazdu, hop. Nie, nie zakop się, nie zakop się, nie zakop się, nie zakop się. Ho, jedzie, dobra. Hop, teraz gaz. O, stroboskopy włączymy, hop. Miałem skręcić, wiem. Ja cię no. To nie tak, że piłem. Znaczy co? Nie no, ale na żniwkach coś musi być. Nie ma żniw bez, no.
Ej, dobrze jadę? Tak, dobrze, dobrze, dobrze. No już nie wiem, ja to tak ciemno się robi, że więc ja zapominam już, jak to jechać. A połowa baku wypiła ja. Przesada, przesada. Ile to minut nagrania? Dobra, kończymy już. Hop. Dobra. Oj. Siemano, widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się.